Była to piąta edycja Zamojskiego Leśmianowego Biennale Sztuki zatytułowana Dwa Światy. Wystawa organizowana w hołdzie wielkiemu poecie, mieszkańcowi dawnego Zamościa, odnosi się do dwoistości światów występujących w jego poezji. Związki Leśmiana z Zamościem sięgają lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć.
Tutaj był, mieszkał, pracował, tworzył. Tutaj się inspirował otaczającą naturą. Tu najprawdopodobniej powstała łąka.
Wystawa ma charakter międzynarodowy. Uczestniczy w niej trzydziestu dwóch artystów z Polski, Włoch, Francji i Niemiec. Prezentowane są prace z zakresu malarstwa, grafiki, rysunku, form przestrzennych, rzeźby, ceramiki oraz tkaniny artystycznej. Jest to około stu dzieł sztuki inspirowanych poezją Bolesława Leśmiana i stworzonych jemu w hołdzie. Organizowanie Leśmianowego Biennale w Zamościu jest okazją do tworzenia mostów pomiędzy artystami w Polsce a tymi z innych krajów oraz do rozpowszechniania polskiej kultury, a zwłaszcza poezji, za granicą. To między innymi dzięki takim artystom jak Joanna Brześcińska-Riccio, polska malarka mieszkająca i tworząca we Włoszech.
Starałam się mm, Bolesława Leśmiana, którego bardzo lubię poezję, yy, starać się przybliżyć Włochom, bo jest naprawdę mało znany poza granicami Polski. Na y, prośbę y, pani kurator Elżbiety Gnyp y, starałam się proponować y, włączyć artystów włoskich w nasze Biennale Leśmianowe, y, którzy po, po prostu bardzo miło przyjęli tą propozycję, inspirując się faktycznie tymi poezjami Leśmiana, które udało mi się znaleźć w języku włoskim.
Stąd na wystawie pojawiły się prace włoskich artystów takich jak Maria Rita Vita, Anna Maria Maremmi, Massimo Facheris czy nieżyjącej już Marty Gierut. Wystawie towarzyszy katalog z reprodukcjami dzieł prezentowanych na wystawie, biogramami artystów i wierszami Leśmiana. Organizatorem wystawy jest Zamojskie Towarzystwo Renesans, a honorowy patronat nad wydarzeniem objął prezydent miasta Zamościa Andrzej Wnuk. Biennale powstało przy wsparciu finansowym miasta Zamość, Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie, Powiatu Zamojskiego oraz prywatnych darczyńców.